Let's take this underground. You want that other sound? I've got the best around. Nobody ties me down. Don't wanna mess with me. I'm dangerous, you see. Nobody disagrees. I bring the cavalry. I'm at the top, you know. So far from head to toe. Let's swing from high to low. So high, so free, 'cause I got that.
Karina to kobieta, której trudno dotrzymać kroku. Prowadzenie luksusowego second handu, wynajem apartamentów i prowadzenie zajęć sportowych – oto wszystkie jej zajęcia. Mąż Eli to jej przeciwieństwo. Najchętniej przesiaduje na sofie razem z psem. Ostatnio jednak pozazdrościł Karinie i także postanowił wrócić do biznesu. Tyle, że żona jeszcze o tym nie wie.
Myszka, Myszka, ja, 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 ja już ten, y, y, ja już będę lecieć, bo ja mam, ja, ja jestem umówiona, kochany jest za pół godziny, a jeszcze muszę dojechać tam.
Tak. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Co, co spokojnie?
Siadaj, siadaj.
No dzisiaj to, ale, ale ja nie mam czasu, człowieku, tutaj jest, ja mam dwadzieścia minut, no, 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 zanim zejdę do parkingu, zanim pojadę.
Siadaj. Ja muszę, ja muszę e, e, mówić.
Z tobą, ze mną porozmawiać, tak?
Important. Tak. Important affair. Karina, uno problemo.
Nie, ale masz normalnie pięć minut.
Okej.
No, no to, no, no to mam minutę, no.
Siadaj.
No słucham.
Ja muszę jechać do Bejrutu. Nowy dużo biznesa.
Biznes to ja mam, kochany, za pół, za pół, dwadzieścia pięć minut już za chwilę.
No. Pięć minut jest, jest mały biznesa.
Myszka.
Ma in Beirut jest dużo biznesa.
Myszka, ja cię bardzo...
Mój mąż był, um, zajmował się marketingiem, bo on jest po, po amerykańskim uniwersytecie i zajmował się, miał firmę marketingową, um, miał pod sobą kilkanaście, kilkanaście um, supermarketów i tak dalej, tam promocją i marketingiem, o, i tym się zajmował. Mm.
Myszka, poczekaj, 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 bo teraz na spokojnie. Ty chcesz <laughs> jechać do Bejrutu?
Tak. Second.
Ze mną?
We need to talk about it. You need to listen to me.
Słucham.
We need to move to Beirut for a new business. And I get a big job there.
Okej.
And it will give us a lot, a lot of money.
Mhm.
O ile Karina się zgodzi, bo może Eli jest głową rodziny, ale Karina jest szyją, która nią kręci.
No ale jaki zarobek, jaki zarobek? On ma wystarczająco, ja mam wystarczająco, nikomu nic nie brakuje.
Mój nowa praca i do Bejrutu Is important.
No. No, twoje jest important. A moje życie nie jest important, tak?
Important. Uh, yes, but you, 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 will, you will be with me.
A moje życie nie jest important.
If I will be here, have a prasa in, in Poland, we move to Poland, but I get it to Beirut.
Ale słońce, poczekaj. Prawda jest taka, że ja urodziłam się w Polsce. W wieku dziewiętnastu lat pojechałam do, Pols- do, do Szwecji. Tam mam dzieci, tam mam mojego byłego, z którym w ogóle, wiesz, to jest w ogóle masakra.
I will not lose this opportunity.
Takie samo podejście, tyle że do popularności ma Laluna. Nie chcąc tracić szans na zasięgi, ciągle nagrywała relacje w mediach społecznościowych. I to w samochodzie z ręki. W internecie zawrzało. Przecież tak nie można. Laluna wzięła to sobie do serca i ruszyła na zakupy.
Chcę uchwyt na telefon, żeby nie trzymać tego telefonu w ręce, bo się czepiają mnie ludzie. No mają trochę racji, chociaż ja wiem, że ja jestem rozważna i ja wiem, że co ja robię na drodze, dwadzieścia lat siedzę za kółkiem, ale no nie wolno, po drugie teraz mandaty mają zajebiście.
Straszne są teraz, wiesz.
No właśnie. A to, że ja jestem królowa, to niestety policji nie interesuje.
To jest za wszystko.
<laughs> No.
Ale... Ale co masz, co chcesz kupić?
Właśnie nie wiem, jakiś taki uchwyt, żeby, że se włączę i normalnie będzie.
I że sobie zdjęcia możesz robić, tak?
O, zdjęcie też. Zdjęcie, gadać przez telefon.
Ja cię jakoś nie widzę w tym.
Yy. Nie no, muszę, muszę, że to, to już nie są żarty.
Ja wiem, ale...
Gdzie mam jechać, Żetka?
Nie wiem, nie wiem właśnie.
Czekaj, gdzie to było, ja ci powiem. No właśnie, widzisz?
Daj, daj.
I teraz w tym momencie trzeba włączyć nawigację.
Nie, bo ty nawigację powinnaś włączyć, zanim wsiądziesz do auta.
Ha, no właśnie, masz rację.
No.
No ale są takie też, żebym se teraz wcisnęła, wiesz, i bym była, widzisz.
Daj, ja będę to trzymać lepiej.
No to trzymaj, no właśnie, i do tego potrzebny...
Ja będę twoim stojakiem, patrz.
No właśnie, i ja potrzebuję ten uchwyt, naprawdę. Bo już mi się małe uliczki, trzeba trzymać kierownicę, już mi się popiło i wiesz, to niby nie spowodujesz wypadku, ale o to można przerysować i coś.
W lewo.
Nie wiem, co się ze mną stało, ja się chyba starzeję.
Ej!
Człowiek jak jest młody, no nie zawsze te przepisy przestrzegał i tak dalej. Zdarzało mi się je łamać, ale nie wiem, co się stało. Albo czas mnie goni i się postarzałam, albo zmądrzałam, albo inaczej myślę, ale po prostu stało się tak, że naprawdę staram się bardzo mocno przestrzegać przepisów. No patrz, karetka nie może przejechać.
Ja.
Jak oni postawali na tych drogach?
Co tu się odwala na tych, ty?
Kolejny jakiś się pchaty. Patrz, karetka nie może przejechać.
Karetka jedzie i nie można... A ten się pcha, nie wiem gdzie.
Nie wierzę, nie?
Co się stało?
Na wąsko zaparkowali. A panowie jadą do kogoś chorego, tak?
Mówię, że to... To pana jest auto?
Nie, tutaj, tutaj zejść na dół po schodkach do firmy.
Do kogo?
To, tutaj firma jest na dole.
To tam, Żyleta, do piwnicy, weź zejdź po kogoś.
A tutaj?
To ja wycofam, ja też nie przejadę. No dobra, dobra, to dawajcie. Zamiast na chodnik wjechać chociaż, co to, kto to zaparkował, to ja też nie przejadę.
No niech pani zobaczy, jak pani stoi, żeby nie może przejechać karetka ani nic.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zostawiła pani auto. Nawet on nie może przejechać.
Tutaj jakby... Dobrze, ja tutaj nie wiedziałam, że tutaj stoi to drugie auto jeszcze.
No ale oni jechali komuś pomóc, a pani stanęła jak za przeproszeniem krowa i
No dobrze, to zaraz Dzień dobry.
Ale nie ma zaraz, tylko odjeżdża pani teraz.
Dobrze, to za chwileczkę, ja tu przyjechałam tylko na chwileczkę. Tutaj się nic nie dzieje i jakby...
Nie ma na chwileczkę, oni jechali ratować ludzie komu, życie komuś.
Ale dobrze, zaraz...
Jakby pani sąsiad teraz zawału dostał, to nawet by nie przejechali.
No tutaj sąsiad prosi mnie tutaj, żebym przyparkowała, oczywiście też ja rozumiem, ale jak ja tu przyjechałam, to tutaj nie stało drugie auto.
Ale nie ma, ale ku... zaparkowała pani na środku ulicy, stracili dziesięć minut co najmniej do pacjenta, nie?
No do...
A laluna straciła nerwy. Tak się nie robi.
Za takie coś powinno naprawdę dostać yy, mocną karmę.
<laughs> I to taką suchą, najtańszą.
Straciła.
No i patrz, patrz, patrz co robi, patrz co robi, patrz co robi.
Ty ona jeździć nie umie przecież. Ty to dalej zablokowała, przecież z drugiej strony też jest auto. No ja tam też nie przejadę.
No ale pani dalej źle stoi.
No ale o co pani chodzi? Przyparkowałam, może pani przejechać.
No ale źle stoi, tak stoi pani.
Ale z drugiej strony jest drugie auto.
Dobrze, jadę dalej.
Ręce mi opadły, ona i tak dalej źle stoi. Patrz, patrz, patrz.
Ale co
I...
No i co to?
pani już teraz się nie podoba? No już pani przejedzie.
Ale jak pani stoi znowu?
Ale nie można, nie można stać na ulicy.
No dobrze, ale to niech już pani, już mi niech pani... Dobrze, wszystko rozumiem, dobrze, dobrze, zrozumiałam, dobrze, za...
Ale pani cały czas mówi dobrze i robi błędy. No to o co chodzi?
Cóż, niektórym trzeba rzeczy powtarzać wiele razy. Na przykład Alex. Znajomi obiecali, że pomogą jej po wyjściu ze szpitala po operacji wycięcia nowotworu. Ona jednak wolała pokazać, że jest silna, niezależna i nie potrzebuje pomocy. Na szczęście jej bliscy doskonale ją znają.
Idę! Trochę mi zajmie, poczekaj! Dzień dobry!
Dzień dobry.
O, witam cię w moich skromnych progach.
Należy się opierdziel.
Jesteś na mnie zła. Chodź, chodź, chodź szybko do środka.
Jak się pytam, o której wychodzisz ze szpitala i daj znać, to nie dzwoń do mnie, że już jestem w domu, no.
Nie, bo ja wiesz, ja nie lubię się prosić. A zresztą ty też masz życie.
Wiem, tylko jest dosyć wyjątkowa sytuacja chyba, tak? I powiedziałam ci, że możesz na mnie liczyć i żebyś dzwoniła.
Wiesz, że ja nie jestem przyzwyczajona, jak ktoś tak, tak do mnie mówi?
No to się przyzwyczaj.
Ja jestem lew. Ja sobie sama radzę. To ja prowadzę stado, a nie stado prowadzi mnie.
Ja wiem, ja też sobie sama radzę, ale są pewne sytuacje, kiedy, kiedy można się po- poprosić o pomoc.
Wiem, no. Ale już wiem.
A czy ktoś ci pomógł z torbą? Miałeś nie dźwigać?
Ta, i tak, poprosiłam pana z recepcji na dole szpitalu, poprosiłam pana tawtułkarza, poprosiłam pana na recepcji tutaj w domu. Słuchaj, wszystko dałam radę. A i dobrze, że jesteś, bo ja nie lubię w, bez skarpetek siedzieć w domu, a nie mogę sobie założyć.
No trudno. Skoro już pomoc przyszła, to niech na coś się przyda.
I co jeszcze?
Mam duży problem, żeby pytać kogoś o pomoc. Ja nie lubię prosić kogoś o pomoc. Nie lubię się czuć taka needy.
Yy, czuję, że wtedy komuś wiszę, że no nie lubię się prosić, bo wtedy czuję się też słabsza. Nie wiem, zawsze tak miałam. Nie lubię się prosić, wolę sama, wolę, żeby było dziesięć razy ciężej. Ja wolę kanapę w Fiacie pięćset przewieźć sama, aniżeli pytać kogoś, żeby mi pomógł.
Niby Alex, a jednak Zosia. Zosia Samosia.
Cieszę się, że jesteś.
Skarpetki. Przywiozłam ci jedzenie.
Boję się troszkę jeść, bo wiesz co, ten doktor powiedział? Teraz lekkostrawne tylko muszę jeść.
Tak, zrobiłam zupę e, pomidorową.
A nie na śmietance? Bo, o, to dobrze, bo też nie mogę na śmietance nic.
Nie. Wiem, bo cię słucham.
Banany, tak mogę, nic z kwasem, żadne owoce z kwasem, żeby, wiesz, żeby jelita mnie nie... Mango, bardzo pysznie. Czy zobaczymy, czy mnie znasz, Olcia. Co lubię jeść? Bardzo lubię. Wiesz, że to są rakotwórcze? Granaty są rakotwórcze?
Rakotwórczy czy anty?
No bo to... Anta... Aha, tak. <laughs> O, nie mogę się śmiać, nie rób tego. <laughs> Berries, tak, mogę jeść.
I troszkę wodorostów.
To dobrze, bardzo dobrze, dziękuję ci. Doznasz mnie jednak trochę.
Dobrze, maleńka, pokaż ty się.
Chodź, co usiądź ze mną.
Pokaż te dziury.
No strasznie się bałam. Oczywiście też o tym nie mówiłam, bo wiedziałam, że jak będę o tym mówić, to odpowiedź będzie, ej, słuchaj, będzie dobrze, nie bój się. A to mi tak nic nie pomagało. Ja sama sobie to mówiłam, że będzie dobrze, będzie dobrze, no ale strach ma wielkie oczy i wiadomo, no ciężko jest wytrzymać. Tak naprawdę nikt w tym momencie cię tak nie rozumie, co ty czujesz, bo nikt się nie potrafi postawić w tej sytuacji. Ja też, jak mi tata opowiadał, też się nie potrafiłam postawić. Ja dopiero teraz rozumiem, i to jest przerażające chyba, że dopiero teraz rozumiem, jak on się musiał bać, kiedy ja teraz się boję. Żeby zrozumieć tą sytuację, musisz być w tej sytuacji. Bo tak jest ciężko. Ciężko sobie wyobrazić nawet, jak to jest mieć taki, taki tykający zegar nad głową. Tu mam jedną i tu mam jedną. No ale tak to nie najgorzej, no.
Ale to są takie chyba malutkie, nie?
Tak, małe, niedługo, słuchaj, tydzień i ja jestem z powrotem przy życiu.
Piona. Jezu, to jest super, że już jesteś po.
Na koncert jeszcze. Czy, czy, czy czaisz, że już jestem po? Albo skarpetki możesz mi założyć?
Jakie zimne stopy, jak lody.
Widzi, widzisz? Musisz przychodzić co rano mnie zakładać.
Zaraz ci znajdę to jakiegoś kolegę, co będzie ci skarpetki i masaże.
Ach, czekaj, bo mnie boli tak. Boże, jak ja się czuję, tak nie lubię, wiesz, no teraz się śmiejemy, nie? Ale nie lubię takich o...
No wiem.
Zmęczona jestem tym, że właśnie chyba nie proszę o tą pomoc i wszystko robię sama, bo chciałabym odpocząć, chciałabym się podzielić z kimś odpowiedzialnością.
Karina z kolei nie wyobraża sobie takiej sytuacji. Ma być tak, jak ona sobie życzy. Jeśli więc woli zostać w Hiszpanii, zrobi wszystko, by tak właśnie się stało. A mąż niech gada sobie zdrów.
This opportunity is good for us, for both of us.
Ty nie będziesz luzać? Aha, for both of us, tak?
Yes.
Ja jestem na czwartym kraju, ale ja...
When we finish this job, we come back to, to Spain.
To jest... No ty chyba żartujesz.
Yes.
Ale Myszko, ja, kochanie moje słońce, ja nie...
You don't want a better life?
Ale ja tu mam dobry life. Ja zbudowałam to wszystko.
Okay, but, but I must.
Polska, Szwecja, Hiszpania.
No, no, no.
Ja jestem na czwartym kraju, mam pięćdziesiąt lat, ja już nie mam siły.
No akceptuję. No akceptuję.
Ale ja nie mam siły już, Myszka.
Karina, Karina, no akceptuję.
Dlaczego ja bym nie chciała wyjeżdżać z Hiszpanii? No, krótka piłka, no pogoda, przyjaciele, bubu myszka, no nastrój, piękny apartament. No czego mi w życiu więcej brakuje? No, że high life.
Idziemy do Bejrutu, finito.
Ale co nie akceptuję?
This is my last job and finito.
A gdzie jest moje życie? Ja tu zbudowałam wszystko od początku, ja zaczęłam pracę.
Karina,
Ja tutaj, ja, ja tu robię wszystko, po prostu wszystko, żeby to wszystko ogarnąć i ja tu się dobrze czuję.
I, I'm signing the contract now. You come with me, it's okay. Nie, nie ma. I go solo.
Ja się, ja... No to ciekawe, kto będzie płacił rachunki na przykład.
No.
Oczywiście, że mój mąż płaci wszystkie rachunki i tutaj w ogóle nie ma mowy i to, to była umowa od początku. No ale mój mąż ma też bardzo lekką rękę do pieniążków, jeżeli chodzi o żonę. I uwielbia jej sprawiać przyjemność, z czego się bardzo cieszę. Kocham go za to. Robiąc mi zakupy, jego to uszczęśliwia. I za to go kocham. Mua, moja bubu myszka. No, mojego słońca takiego drugiego to nie ma.
If you don't want to come with me, take it or leave it.
No, no, no to...
No one can do this job other than me.
Ale tu jest moje miejsce na ziemi. No, no to per favor, no.
Fajnie, fajnie.
Benada.
Ja idziemy do Bejrutu.
Benada.
Ja idziemy do Bejrutu.
Ty do Bejrutu.
Okay, okay.
No to proszę, no to wal do Bejrutu, no.
You can follow me whenever you want.
Słuchaj, no to ja może ewentualnie, ew ewentualnie może do ciebie podjadę na chwilę, no bo ja tutaj mam swoją pracę, swoich przyjaciół, ja tutaj mam swoje życie, Bubiego jeszcze mam.
Okay.
Nie, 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 bo dla mnie Bejrut to w ogóle, w ogóle nie wchodzi w rachubę.
Karina, I give you twenty-four, twenty-four hours to think about it.
Ale to nie wchodzi w rachubę.
If not, I'm taking the plane, I'm going to Beirut. I signed already the contract.
Benada, Benada.
Okay, it's your decision.
No, no dobra, okej.
So, do, do widzenia.
No to pus, no, hasta la vista.
Do widzenia.
I paszą. No, a czekaj, jeszcze się muszę poperfumować, bo muszę jeszcze telefon mam.
Paszowant? You say to me, you say to me, Paszowant?
Znaczy tak wiesz, tak trochę to, no, no.
Ah.
Notabene dziękuję za perfum, no.
You know that you have a good, very good life there.
No. Gdzie? W tym, w Bejrucie?
Yes.
A idź w cholerę.
Parties with my friends, you know, the luxury life.
Mhm. No to, to you partuj sobie z your friends. To Boga temu zabroni. No.
Madre mia.
No, czasem zabrania czegoś prawo, nawet tym bogatym. Laluna, by nie łamać przepisów, musi wreszcie kupić uchwyt.
Jezu, jaka kiełbasa, patrz! Dzień dobry. Ja bym taki kawałek zjadła. Nie taka!
Do ręki.
Parówę taką, no.
Może dam skosztować, co?
Dobra.
Kawałeczek.
I co?
Nie.
Sprawdzamy drugą.
Tam pan...
To też nie to.
Też nie to. No to może jeszcze tą z szynki.
O, ja tą skrzynki bym chciała.
Okej.
No to ty z szynki próbuj. Daj pan tej szynki jeszcze kawałek. Zaraz panu całą p... już się najadłam. <laughs> To po co mam kupować, jak ja sobie podegustuję, ty?
Ona to specjalnie robi, bo to jest patenciara, nie? Szynki dobre.
Zasłucha.
Zasłucha.
Ta z szynki dla mnie, no.
No, o, bo to to, a po królewsku.
Nie, bo ja lubię, ja nie lubię tłuszczu.
To daj pan jej.
Takie pętko?
No gdzie?
Nie, ja chcę takiego ręki.
Kawałek do ręki. Ani nie mam gotówki, ani karty. Płać.
Dziękuję i smacznego życzę.
A to tu. Dzień dobry.
Dobry, słucham.
No, ja przyjechałam, bo przełom w moim życiu nastał. Uchwyt chciałam.
Uchwyt pani chciała, okej, rozumiem.
Do telefonu, no.
Ale coś bardziej do kratki pani szuka, czy do szyby nakleić?
Do czego?
Żeby w kratkę włożyć, czy na szybę nakleić bardziej?
Ja nie mam kratki, nie wiem.
Nie,
Czyli bardziej do szyby,
Szyba.
ona nie ma tych takich wentylatorów.
takie uniwersalne.
To nie. Wie pan co, to musi być taki obrotowy,
Mhm.
Tak, to musi być uchwyt tak, obrotowy, z każdej strony, wyciągany, wysuwany.
wyciągany najlepiej. Najlepiej na pilota, żeby się sam ruszał.
O!
No, aż tak to może być ciężko, aczkolwiek tu mam coś takiego.
Wie pan co, mi chodzi o bezpieczeństwo, ale jestem ogólnie panią bizneswoman. Codziennie muszę odbierać telefoniki, kręcić story, zarabiam na tym.
A, czyli musi być dobrze usytuowany telefon, żeby było wszystko widać generalnie.
No właśnie. Gdzie ty tą kiełbasę tak?
No co ty?
Rewolucyjny.
Ale wali, wybrałaś najgorszą kiełbasę.
No bo to jest sama, wiesz.
Albo dobra, daj kawałek.
Na przykład coś takiego. Cyk, cyk.
Najdroższe i najlepsze, żyleta płaci.
Tutaj jest raz, można sobie kąt ustawić.
Dobra.
A to trzeba kręcić.
Wysokość. To jest jedna rzecz.
A to trzeba przyklejać? A nie, to do szyby.
Ja to jest do szyby, tak. To jest na przystawkę do szyby, także tutaj bez problemu.
Okej. Czyli tak, to do to.
I sobie dajesz tak.
Nie, to nie utrzyma.
Znaczy to
Utrzymasz, tylko tutaj.
Aha, dobra.
wystarczy skręcić i wtedy się odblokuje.
I tu sobie przykręcasz, patrz.
A ile płacimy?
To jest siedemdziesiąt za to.
Ile?
Mhm, siedemdziesiąt będzie.
Aha. <laughs> Dzięki śliczne.
A proszę.
Idziemy, dziękujemy ślicznie.
Proszę bardzo. Do widzenia, miłego dnia.
Co złego to nie my. Do widzenia.
Kiełbasa kupiona.
Do widzenia.
Wieszak mam, idziemy po bułki. O, tutaj. Chodź. Dzień dobry. Bułeczki dwie, białe, takie duże, świeże. Jest koniec, dwie godziny na siłowni będziemy musiały. Masz.
Dwie? Dwa dni chyba.
Dobra, dzięki, pa.
Dobra, dzięki.
Jezu, ja przyjechałam po uchwyt, a kupowałam żarcia.
I to jakiego wykwintnego.
Kiełbaska jest, bułka jest i bezpieczeństwo jest. Patrz. Trzyma się?
No chyba.
Dobra. Okej, zajebiście ty.
A możesz bardziej na ciebie?
Mega. Bo nie, już nie chcę bardziej.
Ale widzisz, i teraz będziesz bezpiecznie jeździć, nie będziesz, wiesz.
Ty do mnie nie mów, bo ty sama jeździłaś, k***, ręce.
Ale nie będzie cię krytykować ludzie, że wiesz, kręcisz tutaj tego.
No, dokładnie.
Teraz możesz im tak o.
Dobra.
Na pochybel internetowym hejterom.
A weź włącz kamerkę. Włącz kamerkę, zobaczymy, jak to wygląda, bo jeszcze nie odjedziemy, dopóki nie sprawdzimy.
Dobrze jest. Okej, mamy to. Tak, bardzo mi się to podoba. Jestem zachwycona, zadowolona.
Jednym prostym zakupem Laluna pokazała krytykom, kto tu rządzi. Alex żyje dokładnie w ten sam sposób i ustala reguły gry nawet wtedy, gdy tak naprawdę potrzebuje pomocy.
A powiedz mi, E, co w końcu z mamą?
Zabroniłam mamie przyjeżdżać.
Czemu ty jesteś taka niereformowalna?
Bo Alex jest po prostu sobą, niezależną dziewczyną.
Nie, no chodzi o to, że...
Nie no, po prostu jest sytuacja, że jakby potrzebujesz pomocy i nie masz, jakby nie masz podstaw tego, żebyś nie prosić o tę pomoc. To jest normalne, a my chcemy tobie pomóc.
Ja wiem, ale ja nie lubię. Chodź ze mną.
I jakby ty jesteś, po prostu mama też chce przyjść i być z tobą, tutaj opiekować się z tobą, bo to jest jej jakby naturalny odruch. Ja też cię prosiłam, daj mi znać, jak będziesz wychodziła ze szpitala, jak będziesz wiedzieć.
No dałam ci przecież dzisiaj.
Nie, dałaś mi znać, jak już jesteś w domu.
Po. No, no ale dobra. Już po sprawie. Może następny raz się nauczę. Absolutnie nie chciałam, żeby mama przyjeżdżała, nie chciałam, żeby mnie widziała w szpitalu. Ostatni raz w szpitalu widzieliśmy się w takim komplecie e, rodzinnym cztery lata temu u mojego taty i nigdy w życiu nie pozwoliłabym sobie na drugą taką akcję. W życiu nigdy. Chyba wspomnienia by mnie zjadły, aniżeli nawet teraźniejszość. Więc y, nawet na myśl o tej sytuacji mnie było niedobrze, a co dopiero e, mojej mamie, więc nie chciałam, żeby była.
Z jednej strony to zrozumiałe, ale z drugiej Alex w ten sposób sama skazuje się na samotność. Może warto to zmienić.
No kurier.
Co znowu zamówiłaś?
Wiesz co, ja tyle pozamawiałam, że jak paczki przychodzą, nie? To ja nawet nie wiem, co jest karton. Jakoś muszę, jakąś muszę mieć rozrywkę.
Dzień dobry. Dziękuję. Dziękuję.
Co przyszło?
Hej.
Co tam? Przystojnie?
Kwiatowa przesyłka. Gdzie są te nożyczki?
A tego sobie sama na pewno nie zamówiłam. Dawaj, co tam?
Alex czegoś nie zrobiła sama? Nie wierzę.
Ty mi wysłałaś?
Ale miło, nie.
Nie. O, sadza! Moja przyjaciółka z U K.
O.
Łe, zobacz grubo. Widzisz, nawet lepiej niż kwiaty, może słodycze, kocham. Ja mam tak dobrych znajomych. Ja mam tak dobrych znajomych. Ty przychodzisz do mnie, tatarka mi robisz, jeszcze wie... Ale mnie boli, tak mnie nie trzymaj.
Przepraszam.
Za bardzo się podjarałam. <laughs> Teraz się czuję, wiesz co, że chyba znalazłam swoje miejsce. Jestem w domu, mam was.
No i właśnie, nie jesteś sama, więc jak potrzeba, to co robisz?
Dzwonię.
No.
Proszę cię, żeby mi coś nie rozkradli, bo jak mi to, to ja potem będę musiała płacić, rozumiesz, dziewczynom?
Po to się mam mózg, żeby myśleć chyba, nie?
Tu jak zawsze, delikatnie, powoli rób.
Przecież ja ci ładnie zrobię, przecież jak chcesz, żebyś mi się podobał, nie?
Ale ty żartujesz już
Nie, no kupujemy dla ciebie.
Mówię w pięciu językach. Ja prota svenska, polska, engelska, danska, norska och lite spanska.
Love you, love you, love you, love you.
Ej, ty mi za mocno robisz, ej. Ty jesteś normalna?
Niesamowite uczucie.
Pa, tatusiu, dziękuję.
Jak masz trzy dni w tygodniu dobre z twoim mężem, to się ciesz!